Czy budzisz się w nocy po to, żeby iść do toalety? Może nawet 3, 4 razy na noc. To nie jest normalne i dzisiaj dowiesz się dlaczego. Wiele osób myśli, że to po prostu część starzenia się, ale prawda jest inna. Twój pęcherz moczowy może być przeciążony, ponieważ nie dostajesz właściwych składników odżywczych w ciągu dnia. Za chwilę pokażę Ci 3 przyprawy, które mogą całkowicie zmienić Twoją jakość snu, ponieważ działają bezpośrednio na układ moczowy i nerwy kontrolujące pęcherz. Jestem doktor Anna Kowalska, gerontolog z ponad 40-letnim doświadczeniem klinicznym w pracy z pacjentami starszymi, specjalizuję się w zaburzeniach snu i problemach układu moczowego związanych z wiekiem. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, proszę zostaw łapkę w górę, to pomaga mi dotrzeć do większej liczby osób, które mogą naprawdę potrzebować tej informacji. Zanim przejdę do tych 3 przypraw, muszę Ci coś wyjaśnić. Wstawanie w nocy do toalety nie jest normalne, nawet jeśli masz 70 czy 80 lat. Wielu lekarzy mówi pacjentom, że to naturalna część starzenia się, ale według ostatnich badań przyczyna jest inna. Twój organizm traci zdolność zatrzymywania płynów w odpowiedni sposób, a nerwy kontrolujące pęcherz stają się nadwrażliwe. To prowadzi do sytuacji, w której budzisz się wielokrotnie w nocy, czujesz się zmęczony przez cały dzień, a twoje ciśnienie krwi zaczyna rosnąć. Teraz powiem Ci coś, czego większość osób nie wie. Kiedy budzisz się w nocy, nie tylko tracisz sen. Tracisz również zdolność regeneracji komórek mózgowych, ponieważ głęboki sen to moment, w którym organizm naprawia uszkodzenia. Badania wskazują, że osoby, które budzą się więcej niż 2 razy w nocy, mają znacznie wyższe ryzyko rozwoju demencji w przyszłości. Więc to nie jest tylko kwestia dyskomfortu, to jest kwestia Twojego zdrowia na kolejne lata. Pewien 74-letni pan przyszedł do mojego gabinetu całkowicie wyczerpany. Mówił, że budzi się 5 razy każdej nocy, czasem więcej. Jego żona była zaniepokojona, ponieważ zauważyła, że zaczął zapominać proste rzeczy, był bardziej rozdrażniony i tracił równowagę w ciągu dnia. Kiedy zapytałam go o nawyki żywieniowe, powiedział mi, że je zwykłe posiłki, nic specjalnego. Nie miał pojęcia, że jego pęcherz moczowy potrzebuje specyficznych składników odżywczych, aby działać prawidłowo w nocy. Zaproponowałam mu bardzo prosty plan z 3 przyprawami, które dodał do swojej codziennej diety. Po 2 tygodniach wrócił do gabinetu z całkowicie innym wyrazem twarzy. Powiedział mi, że teraz budzi się raz w nocy, czasem wcale.
Jego energia wróciła, a żona zauważyła, że znowu jest bardziej spokojny i skoncentrowany. To nie była magia, to była po prostu nauka. Więc jakie są te 3 przyprawy? Za chwilę Ci powiem, ale najpierw muszę wyjaśnić, dlaczego działają. Pęcherz moczowy jest kontrolowany przez układ nerwowy, a kiedy nerwy są zapalne lub nadwrażliwe, pęcherz dostaje sygnał, że jest pełny, nawet jeśli nie jest. Dlatego budzisz się w nocy. Te 3 przyprawy działają w sposób szczególny, ponieważ zmniejszają stan zapalny, relaksują mięśnie pęcherza i wzmacniają kontrolę nerwów. Pierwsza przyprawa to cynamon. Tak, zwykły cynamon, który prawdopodobnie masz w swojej kuchni. Lekarze wyjaśniają, że cynamon zawiera związki zwane polifenolami, które działają przeciwzapalnie na cały układ moczowy. Kiedy dodajesz cynamon do swojej diety, pomagasz zmniejszyć podrażnienie pęcherza, więc nerwy nie wysyłają fałszywych sygnałów w nocy. Według ostatnich badań, osoby, które spożywają cynamon regularnie, mają lepszą kontrolę nad pęcherzem i mniej problemów z częstym oddawaniem moczu. Jak używać cynamonu? To bardzo proste. Możesz dodać pół łyżeczki cynamonu do filiżanki ciepłego mleka lub herbaty ziołowej, najlepiej godzinę przed snem. Możesz także posypać cynamon na jabłko lub dodać do jogurtu w ciągu dnia. Ważne jest, żeby używać go codziennie, ponieważ efekty są kumulatywne. Twój organizm zaczyna regulować funkcję pęcherza stopniowo, więc nie oczekuj natychmiastowych rezultatów. Daj sobie tydzień lub dwa. Druga przyprawa to imbir. Imbir jest znany z właściwości przeciwzapalnych, ale niewiele osób wie, że działa również na mięśnie pęcherza moczowego. Nauka już udowodniła, że imbir zawiera gingerol, które pomagają rozluźnić mięśnie gładkie w całym ciele, w tym w pęcherzu. Kiedy mięśnie pęcherza są zbyt napięte, wysyłają sygnały do mózgu, że musisz iść do toalety, nawet jeśli pęcherz nie jest pełny. Imbir pomaga zatrzymać te niepotrzebne sygnały. Pewna 68-letnia pani powiedziała mi, że używała imbiru każdego wieczoru przez 2 tygodnie i zauważyła ogromną różnicę. Wcześniej budziła się co najmniej 4 razy w nocy, teraz budzi się raz lub wcale. Co więcej, zauważyła, że jej trawienie również się poprawiło, ponieważ imbir działa korzystnie na cały układ pokarmowy. To jest dodatkowa korzyść, której nie możesz zignorować. Jak przygotować imbir?
Możesz zetrzeć świeży imbir na tarce i dodać do gorącej wody z odrobiną miodu i cytryny. Pij to mniej więcej 2 godziny przed snem. Możesz także dodać imbir do zupy lub gulaszu w ciągu dnia. Ważne jest, żeby nie przesadzać z ilością, ponieważ imbir jest mocny. Pół łyżeczki startego imbiru lub 3 plastry świeżego imbiru na dzień są wystarczające. Jeśli masz wrażliwy żołądek, zacznij od mniejszej ilości i stopniowo zwiększaj. Trzecia przyprawa to kardamon. Kardamon jest mniej znany w Polsce niż cynamon czy imbir, ale jego właściwości są niezwykłe. Według badań kardamon zawiera związki, które działają bezpośrednio na nerwy kontrolujące pęcherz moczowy. Działa jak naturalny środek uspokajający dla całego układu nerwowego, co oznacza, że twój pęcherz przestaje wysyłać fałszywe sygnały w nocy. Dodatkowo, kardamon poprawia krążenie krwi w całym organizmie, co wspomaga regenerację tkanek pęcherza. Jak używać kardamonu? Możesz dodać kilka ziarenek kardamonu do herbaty lub kawy rano, albo rozgnieść je i dodać do ciepłego mleka wieczorem. Kardamon ma lekko słodki, pikantny smak, więc łatwo łączy się z innymi składnikami. Możesz także dodać go do ryżu lub deserów. Wystarczy użyć 3 do 4 ziarenek kardamonu na dzień, żeby zacząć odczuwać efekty po tygodniu lub dwóch. Teraz przechodzimy do jeszcze ważniejszej części. Chcę Ci pokazać polską recepturę, która łączy te trzy przyprawy w jeden napój, który możesz pić codziennie wieczorem. Ta receptura jest prosta, skuteczna i oparta na zasadach, które stosowałam z setkami pacjentów. Za chwilę zrozumiesz, dlaczego ten napój działa lepiej niż pojedyncze przyprawy. Polska receptura na spokojny sen bez wstawania w nocy. Potrzebujesz pół łyżeczki cynamonu, pół łyżeczki startego świeżego imbiru, 3 ziarnka kardamonu, filiżankę ciepłego mleka roślinnego lub zwykłego mleka oraz łyżeczkę miodu. Przygotowanie jest bardzo proste. Rozgnięć ziarnka kardamonu w moździerzu lub łyżką, dodaj cynamon i starty imbir. Podgrzej mleko, ale nie gotuj go. Dodaj przyprawy do ciepłego mleka i wymieszaj. Zostaw na 5 minut, żeby smaki się połączyły. Przecedź napój i dodaj miód. Pij to godzinę przed snem, codziennie. Proporcje są ważne. Nie dodawaj więcej niż pół łyżeczki każdej przyprawy, ponieważ zbyt duża ilość może podrażnić żołądek. Kardamon jest najmocniejszy, więc wystarczą 3 ziarnka. Jeśli masz problemy z trawieniem, możesz zacząć od mniejszej ilości imbiru i stopniowo zwiększać. Miód jest opcjonalny, ale pomaga w przyswajaniu składników odżywczych i dodaje łagodności smakowej.
Sposób użycia jest prosty. Pij ten napój codziennie wieczorem przez co najmniej 2 tygodnie. Efekty będą stopniowe, ale trwałe. Niektórzy pacjenci zauważają poprawę już po tygodniu, inni potrzebują 3 tygodni. To zależy od Twojego organizmu i stopnia zaawansowania problemu. Nie przerywaj po pierwszym tygodniu, nawet jeśli nie widzisz natychmiastowych zmian. Twój pęcherz potrzebuje czasu, żeby się zregenerować i przystosować. Czy popełniałeś błąd, nie zdając sobie sprawy, że Twoje problemy z pęcherzem mogą być związane z brakiem odpowiednich składników odżywczych? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Chciałabym wiedzieć, jak ten temat wpływa na Twoje życie. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że wstawanie w nocy do toalety może prowadzić do poważnych komplikacji. Kiedy budzisz się kilka razy w nocy, Twoje ciało nie regeneruje się prawidłowo. Hormony stresu zaczynają rosnąć, Twoje ciśnienie krwi się zwiększa, a ryzyko upadku w ciemności staje się realne. Według badań osoby starsze, które chodzą do toalety w nocy, mają 4 razy większe ryzyko upadku i złamania kości. To nie jest tylko kwestia komfortu, to jest życie w niebezpieczeństwie. Pewna 76-letnia pani powiedziała mi, że upadła w nocy, kiedy szła do łazienki. Złamała biodro i spędziła 3 miesiące w rehabilitacji. Powiedziała mi, że gdyby wiedziała wcześniej o tych 3 przyprawach, mogłaby uniknąć całego tego cierpienia. To właśnie dlatego mówię Ci o tym dzisiaj. Nie czekaj, aż będzie za późno. Teraz chcę Ci powiedzieć, jakie inne korzyści przynoszą te 3 przyprawy oprócz lepszego snu. Cynamon pomaga regulować poziom cukru we krwi, co jest niezwykle ważne dla osób z cukrzycą lub przedcukrzycą. Imbir wspomaga trawienie, zmniejsza nudności i poprawia krążenie krwi. Kardamon działa uspokajająco na cały układ nerwowy, co oznacza, że możesz czuć się bardziej zrelaksowany w ciągu dnia. Więc kiedy pijesz ten napój, nie tylko pomagasz swojemu pęcherzowi, ale wspierasz cały organizm. Lekarze wyjaśniają, że jednym z głównych powodów problemów z pęcherzem w nocy jest przewlekły stan zapalny w układzie moczowym. Ten stan zapalny może być spowodowany przez złą dietę, brak ruchu, stres lub po prostu proces starzenia się. Kiedy dodajesz do swojej diety przyprawy takie jak cynamon, imbir i kardamon, dajesz swojemu ciału naturalne narzędzia do walki z tym stanem zapalnym. To nie jest szybka poprawka, to jest długoterminowa strategia zdrowotna. Teraz chciałabym, żebyś zrozumiał jeszcze jedną rzecz. Wiele osób myśli, że powinny pić mniej wody wieczorem, żeby uniknąć wstawania w nocy. To jest błąd.
Kiedy pijesz za mało wody, twój mocz staje się bardziej skoncentrowany, co podrażnia pęcherz jeszcze bardziej. Zamiast tego pij wystarczającą ilość wody w ciągu dnia, ale ogranicz płyny 2 godziny przed snem. Pij ten napój z przyprawami godzinę przed snem, a potem już nic więcej. Chcę również wspomnieć o tym, że niektóre leki mogą wpływać na funkcję pęcherza. Jeśli przyjmujesz leki na ciśnienie krwi, leki moczopędne lub leki na cukrzycę, porozmawiaj ze swoim lekarzem, zanim zaczniesz stosować te przyprawy. W większości przypadków nie ma problemu, ale zawsze lepiej jest być ostrożnym. Przyprawy są naturalne, ale mogą wchodzić w interakcję z pewnymi lekami. Pewien 70-letni pan powiedział mi, że przez lata myślał, że jego problem z pęcherzem jest nieodwracalny. Lekarze mówili mu, że to część starzenia się i że nic nie można zrobić. Kiedy zaczął używać tych 3 przypraw, zauważył poprawę w ciągu 2 tygodni. Powiedział mi, że czuje się jak nowa osoba, śpi lepiej, ma więcej energii i nie musi już planować swojego dnia wokół toalet. To jest moc naturalnych rozwiązań. Chciałabym również podkreślić, że te przyprawy działają najlepiej, kiedy są częścią zdrowego stylu życia. Jeśli jesz dużo słonych lub pikantnych potraw wieczorem, jeśli pijesz alkohol lub kawę późno w nocy, jeśli nie ruszasz się w ciągu dnia, to te przyprawy mogą nie być tak skuteczne. Musisz spojrzeć na swoje nawyki i zobaczyć, co możesz poprawić. Proste zmiany mogą przynieść ogromne rezultaty. Według ostatnich badań regularne spożywanie cynamonu może obniżyć poziom glukozy we krwi o 10 do 20%. To jest istotne, ponieważ wysoki poziom cukru we krwi może uszkadzać nerwy kontrolujące pęcherz. Więc kiedy regulujesz cukier, pomagasz również swojemu układowi moczowemu. To wszystko jest połączone. Imbir z kolei zawiera ponad 40 związków przeciwutleniających, które chronią komórki przed uszkodzeniem. Kiedy twoje komórki są zdrowe, twoje narządy działają lepiej. Twój pęcherz jest narządem, który potrzebuje zdrowych komórek, żeby funkcjonować prawidłowo. Dlatego imbir jest tak ważny w tej recepturze. Kardamon natomiast działa na układ nerwowy w sposób, który pomaga zmniejszyć lęk i stres. Kiedy jesteś zestresowany, twoje mięśnie są napięte, w tym mięśnie pęcherza.
Kardamon pomaga rozluźnić te mięśnie i daje Ci poczucie spokoju. To jest coś, czego wiele osób potrzebuje, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Jeśli jesteś członkiem tego kanału, masz dostęp do dodatkowych materiałów, w tym szczegółowych planów żywieniowych i przepisów na inne napoje zdrowotne. Jeśli jeszcze nie jesteś członkiem, zachęcam Cię do dołączenia, ponieważ regularnie publikuję treści, które mogą naprawdę zmienić Twoje życie. Korzyści są liczne i warto to rozważyć. Teraz chcę Ci powiedzieć, czego powinieneś unikać, jeśli masz problemy z pęcherzem w nocy. Po pierwsze, unikaj kofeiny po godzinie 14. Kofeina działa moczopędnie, co oznacza, że zmusza Twoje nerki do produkcji większej ilości moczu. Jeśli pijesz kawę lub herbatę późnym popołudniem, to może być jeden z powodów, dla których budzisz się w nocy. Po drugie, ogranicz spożycie soli wieczorem. Sól powoduje zatrzymywanie płynów w organizmie, a kiedy kładziesz się spać, te płyny zaczynają być przetwarzane przez nerki. To prowadzi do większej produkcji moczu w nocy. Staraj się jeść lekkie, niesłone posiłki wieczorem. Po trzecie, unikaj alkoholu. Alkohol może wydawać się, że pomaga ci zasnąć, ale w rzeczywistości zakłóca głęboki sen i podrażnia pęcherz. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że ich problemy z pęcherzem są związane z piciem wina lub piwa wieczorem. Spróbuj zrezygnować z alkoholu przez 2 tygodnie i zobacz, czy zauważysz różnicę. Po czwarte, nie jedz pikantnych potraw na kolację. Pikantne jedzenie może podrażniać pęcherz i zwiększać częstotliwość oddawania moczu. Zamiast tego jedz łagodne, dobrze ugotowane posiłki z warzywami, które wspierają układ moczowy, takimi jak dynia, marchew i szpinak. Chciałabym również wspomnieć o ćwiczeniach Kegla. To są ćwiczenia, które wzmacniają mięśnie dna miednicy, które kontrolują pęcherz. Kiedy te mięśnie są słabe, masz mniejszą kontrolę nad pęcherzem. Ćwiczenia Kegla są bardzo proste. Napinasz mięśnie, jakbyś próbował zatrzymać strumień moczu, trzymasz przez 5 sekund, a potem rozluźniasz. Powtarzaj to 10 razy, 3 razy dziennie. Po kilku tygodniach zauważysz poprawę. Pewna 72-letnia pani powiedziała mi, że ćwiczenia Kegla w połączeniu z napojem z przyprawami całkowicie zmieniły jej życie. Wcześniej nie mogła wyjść z domu bez martwienia się o najbliższą toaletę. Teraz czuje się pewnie i swobodnie. To pokazuje, jak ważne jest podejście kompleksowe.
Teraz chciałabym poruszyć temat, o którym wiele osób się wstydzi rozmawiać. Nietrzymanie moczu. Wielu starszych ludzi doświadcza tego problemu, ale nie mówią o tym nawet swoim lekarzom. To jest poważna sprawa, ponieważ nietrzymanie moczu może prowadzić do infekcji, problemów skórnych i społecznej izolacji. Jeśli masz ten problem, musisz działać teraz. Te 3 przyprawy mogą pomóc, ale musisz również porozmawiać z lekarzem i rozważyć inne opcje leczenia. Badania wskazują, że około 30% osób powyżej 65 roku życia doświadcza pewnego stopnia nietrzymania moczu. To nie jest normalne i nie musisz z tym żyć. Istnieją rozwiązania, a naturalne metody, takie jak te przyprawy, mogą być pierwszym krokiem. Chciałabym również wspomnieć o tym, że sen jest kluczowy dla Twojego zdrowia ogólnego. Kiedy nie śpisz dobrze, Twój organizm nie produkuje wystarczającej ilości hormonów, które pomagają w regeneracji. Twój układ odpornościowy słabnie, Twoja pamięć się pogarsza, a ryzyko chorób przewlekłych rośnie. Według badań osoby, które śpią mniej niż 6 godzin na noc, mają znacznie wyższe ryzyko chorób serca, udaru mózgu i cukrzycy. Więc kiedy poprawiasz jakość snu poprzez zmniejszenie liczby wizyt w toalecie w nocy, chronisz swoje zdrowie na wiele sposobów. Teraz powiem Ci coś, co może Cię zaskoczyć. Twój pęcherz moczowy ma bezpośredni związek z Twoim mózgiem. Nerwy, które kontrolują pęcherz, są połączone z częścią mózgu odpowiedzialną za emocje i stres. Kiedy jesteś zestresowany lub niespokojny, twój pęcherz reaguje. To dlatego niektóre osoby muszą częściej chodzić do toalety, kiedy są nerwowe. Kardamon i imbir pomagają uspokoić te nerwy i zmniejszyć tę nadwrażliwość. Pewien 69-letni pan powiedział mi, że zauważył, że jego problemy z pęcherzem pogarszają się, kiedy jest pod wpływem stresu. Kiedy zaczął pić napój z przyprawami i jednocześnie zaczął praktykować techniki oddechowe, zauważył ogromną poprawę. To pokazuje, jak ważne jest podejście holistyczne. Chciałabym również wspomnieć o witaminach i minerałach, które wspierają zdrowie pęcherza. Magnez jest niezwykle ważny, ponieważ pomaga rozluźnić mięśnie pęcherza. Możesz znaleźć magnez w orzechach, nasionach, ciemnej czekoladzie i zielonych warzywach liściastych. Witamina D jest również kluczowa, ponieważ wspomaga zdrowie nerwów. Wiele osób starszych ma niedobór witaminy D, zwłaszcza w zimie, kiedy jest mniej słońca. Rozważ suplementację lub jedz produkty bogate w witaminę D, takie jak tłuste ryby i jajka.
Teraz chciałabym poruszyć temat nawodnienia. Jak już wspomniałam, ważne jest, żeby pić wystarczającą ilość wody w ciągu dnia. Ale nie wszystkie płyny są równe. Woda jest najlepszym wyborem. Unikaj napojów gazowanych, soków owocowych i napojów energetycznych, ponieważ zawierają dużo cukru i sztucznych składników, które mogą podrażniać pęcherz. Herbaty ziołowe są dobrym wyborem, ale unikaj tych z dodatkiem kofeiny. Według ostatnich badań osoby, które piją wystarczającą ilość wody, mają mniejsze ryzyko infekcji dróg moczowych. Infekcje mogą pogarszać problemy z pęcherzem i prowadzić do jeszcze częstszego oddawania moczu. Więc pij wodę regularnie w ciągu dnia, ale ogranicz płyny wieczorem. Chciałabym również wspomnieć o tym, jak ważny jest regularny rytm dnia. Kiedy chodzisz spać i budzisz się o tej samej porze każdego dnia, twój organizm zaczyna dostosowywać swoje funkcje do tego rytmu. Twój pęcherz również uczy się, kiedy powinien być aktywny, a kiedy powinien odpoczywać. Jeśli twój rytm snu jest chaotyczny, twój pęcherz również będzie chaotyczny. Pewna 75-letnia pani powiedziała mi, że kiedy zaczęła chodzić spać o tej samej porze każdego wieczoru, jej problemy z pęcherzem znacznie się poprawiły. To było coś tak prostego, ale zrobiło ogromną różnicę. Czasami małe zmiany przynoszą największe rezultaty. Teraz chciałabym powiedzieć Ci o czymś, co może być trudne do zaakceptowania. Jeśli Twoje problemy z pęcherzem są poważne i te naturalne metody nie pomagają po kilku tygodniach, musisz zobaczyć się z lekarzem. Może być tak, że masz infekcję, powiększoną prostatę, jeśli jesteś mężczyzną, lub inny problem medyczny, który wymaga leczenia. Nie ignoruj objawów, które się pogarszają. Naturalne metody są wspaniałe, ale czasami potrzebna jest interwencja medyczna. Lekarze wyjaśniają, że niektóre problemy z pęcherzem mogą być związane z uszkodzeniem nerwów spowodowanym cukrzycą. Jeśli masz cukrzycę, musisz szczególnie uważać na swój układ moczowy. Kontroluj poziom cukru we krwi, jedz zdrowo i używaj tych przypraw, ale także regularnie odwiedzaj swojego lekarza. Chciałabym również wspomnieć o tym, że nadwaga może wpływać na funkcję pęcherza. Kiedy masz nadmierną wagę, dodatkowy nacisk jest wywierany na pęcherz, co może prowadzić do nietrzymania moczu i częstego oddawania moczu. Jeśli masz nadwagę, rozważ zmianę diety i zwiększenie aktywności fizycznej. Nawet utrata kilku kilogramów może zrobić ogromną różnicę. Pewien 71-letni pan powiedział mi, że kiedy schudł 7 kilogramów, jego problemy z pęcherzem prawie całkowicie zniknęły.
Powiedział mi, że żałuje, że nie zrobił tego wcześniej. To pokazuje, jak ważne jest dbanie o całe ciało, a nie tylko o jeden narząd. Teraz chciałabym podsumować wszystko, co Ci dzisiaj powiedziałam. 3 przyprawy, które mogą pomóc Ci spać przez całą noc bez wstawania, to cynamon, imbir i kardamon. Każda z nich działa w inny sposób, ale razem tworzą potężną kombinację, która zmniejsza stan zapalny, relaksuje mięśnie pęcherza i uspokaja nerwy. Używaj ich codziennie w postaci napoju godzinę przed snem. Bądź cierpliwy i daj swojemu ciału czas na regenerację. Unikaj kofeiny, alkoholu, soli i pikantnych potraw wieczorem. Pij wystarczającą ilość wody w ciągu dnia, ale ogranicz płyny 2 godziny przed snem. Rozważ ćwiczenia Kegla, suplementację magnezu i witaminy D oraz utrzymanie regularnego rytmu snu. Jeśli Twoje objawy nie poprawiają się po kilku tygodniach, skonsultuj się z lekarzem. Pamiętaj, że wstawanie w nocy do toalety nie jest normalne, nawet jeśli jesteś starszy. Możesz coś z tym zrobić. Masz narzędzia i wiedzę, żeby poprawić swoją jakość snu i swojego życia. Nie czekaj, aż będzie za późno. Zacznij działać dzisiaj. Jeśli spodobał Ci się ten film, jestem pewna, że spodoba Ci się również ten, który teraz pojawia się na Twoim ekranie. Przygotowałam go specjalnie dla subskrybentów tego kanału, ponieważ wiem, jak ważne są dla Was tematy związane ze zdrowiem i długowiecznością. Do zobaczenia w następnym filmie.